Jak uniemożliwić użytkownikowi zmianę ceny asortymentu w umowie z klientem w gestorze nexo PRO? Umowy z klientami w gestorze nexo PRO pozwalają zapisywać w programie umowy zawierane na świadczenie przez podmiot różnego rodzaju usług, jak również te, w których firma wykorzystująca gestora jest usługobiorcą. Przedmiotem umowy są zawsze towary lub usługi umieszczone na zakładce Asortyment. To one mogą trafiać do dokumentów wynikających z umowy, przykładowo wystawianych cyklicznie faktur sprzedaży, wyznaczając cenę całej usługi. Zakładka Asortyment zawiera szereg informacji niezbędnych do wystawienia dokumentu sprzedaży. Są to przede wszystkim ilość i cena towaru lub usługi. Cena wynika domyślnie ze sposobu wyliczania dokumentu, gdzie w polu cena wybrany jest domyślny cennik lub plugin. Jeśli chcesz odebrać niektórym użytkownikom gestora możliwość zmiany domyślnego ustawienia w tym polu, przejdź do modułu Konfiguracja uprawnienia. Następnie w filtrze Kategoria ustaw wartość umowy z klientami i na liście uprawnień odnajdź pozycję Zmiana domyślnego źródła cen na umowie z klientem. Zaznacz ją i kliknij Popraw. Korzystając z ostatniej kolumny Posiada uprawnienie, możesz odebrać poszczególnym użytkownikom gestora możliwość zmiany ceny. Wystarczy, że odznaczysz dla nich pole w tej kolumnie. Zapisz ustawienia. Gotowe. Od teraz pracownicy z odebraną możliwością zmiany domyślnego źródła cen nie będą mogli ustawiać w umowach innego cennika niż został domyślnie przypisany. Jeśli chcesz dodatkowo odebrać użytkownikowi możliwość ręcznej zmiany cen na poszczególnych pozycjach listy asortymentowej w umowie, posłuż się innym uprawnieniem – zmiana ceny na umowie z klientem. Po odebraniu obu wspomnianych uprawnień użytkownicy nie będą mieli możliwości modyfikowania cen asortymentu w umowach. Warto wspomnieć, że w ramach obsługi asortymentu w umowach z klientami dostępne są też uprawnienia dotyczące zmiany ilości, rabatu, stawek V A T, a także kalkulacji umowy.